Słuchajcie, tu zakładamy rękawice. Przywitamy się i idziemy. Dobra, jesteśmy w opuszczonym bidulu. Idziemy go zwiedzać teraz.
No to tak?
No ja właśnie mam tylko i wyłącznie telefon. Jesteśmy z Szymonem.
Witam.
Z Gradziem zero zero ileś tam.
zero siedem.
zero siedem.
Agent zero zero siedem.
Zwiedzamy opuszczony dom dziecka połączony ze szkołą. I tu jest właśnie ta szatnia, o której mówiłem, a już właściwie jej nie ma. Tu była kiedyś szatnia. Tu na tej ścianie.
Może lekko za głośno?
Mamy y, składzik jakiś. O, tutaj jest dalej, były jakieś pozostałości. Y, no i co? Tutaj są pozostałości po szafce. Jakieś tutaj jakiś bęben.
O, chwilę,
Coś w tym stylu.
Zobaczmy.
O kurde, ty.
Znajdzie tam.
Stała instalacja jest. Jak widać.
Przejście.
Przejście jest. No dobra, tylko tyle z dołu. Wchodzimy do góry, tak? Wejście jest zastawione. Kiedyś nie było. Tam jest wejście. Y, ogólnie tutaj kiedyś były dokumenty.
No, no.
Wej. Tutaj na szafce. Dalej są.
Oczywiście coś jest.
Zobaczymy. A już pobramy.
No, starsze gruzki takie.
Mamy pobramy. No dobra, trudno. Okna, kraty w oknach, żeby nikt się nie włamał.
No to kamery?
Światło oczywiście nie działa.
No to żadne kamery?
Kamery? Chyba nie. Opony?
Jak były, no to już wziąłem te są.
No to czarne to jest takie światło, tak?
Jak?
Tutaj, tutaj.
Tak, światełka.
Tak.
On tutaj było?
Nie pamiętam.
Tutaj gdzie?
To, to, to nie jest. Dobra. Tu mamy ciemny pokój. Nic ciekawego.
Pachnie czego?
Trochę śmierdzi grzybem, ale...
Takiego popuściłem to.
Pani, macie zwierzęta w zoo. Nauczcie się trochę.
Zwierzęta w zoo. Który rocznik? Raczej nie będzie.
To chwilę być. No raczej nie będzie rocznika książki. Zwierzęta.
Mamy choinkę. Nierozłożoną, sztuczną, starą.
Jakby się żeby teraz głową.
Tu powinna być gdzieś ta mapa właśnie, tylko.
Nie wiem, chyba tutaj była.
No najprawdopodobniej jakieś dziecięce rysunki. O, mamy coś. Utrata elementu ruchowego okręgu ze śrubą. Oho, to matematyka. Matematyka. Aha, no tak. Znaczy nie jestem pewien, czy może to jakaś fizyka, czekaj, zostawiamy. Tam już więcej nic nie ma chyba?
O, świetny sky. To jest chyba coś trującego, tak? Rtęć?
Nie wiem, szczerze mówiąc. Ale Jest ogólnie bardzo ciekawe miejsce.
Jak już się podoba, no to idzie wychodź z daleka, wiesz?
No tak, mamy wersalkę. A ty coś masz, Szymon?
Tam nie można zobaczyć.
Ja tutaj tak bez latarki, to musisz się bardziej was trzymać.
No.
Ale chyba powinniśmy się wybrać wyżej, bo raczej nic ciekawego tu nie znajdziemy. Może wejdziemy na wyższy, po prostu na korytarz, nie?
No, no daleka.
Raczej nie powinniśmy nikogo tutaj spotkać. Tam ogólnie nic nie ma, są puste pokoje, to pamiętam akurat.
Nie ma?
Nie ma. Yy, Okej.
Dobra, okej.
Już widzę. Wejście do kuchni jest zamknięte.
No.
Ogólnie. Tego nie było. Nie było tego. Tutaj to wszystko było. Tego. Tu powstaje przystań jakaś tam. I to jest to? Ten budynek? Słuchajcie.
Jest.
O, otwarte. Tych drzwi nie było.
Idziemy?
Idziemy pewnie. Tam jest wejście do góry. Mamy lustro. Ojej.
Wyjście awaryjne tak zwane. Są problemy.
No nie do końca już zamurowane, ale
Niestety dolne, dolne tutaj piętro jest zamurowane w oknach. Kiedyś nie było. Ja to na szczęście pamiętam, ale moi towarzysze tego nie pamiętają.
Nie, ładnie.
nie pamiętam.
Okna tutaj, okna tutaj. Tu do wydawania posiłków. H W D P.
Ale zobaczcie wyjście. Bo się wydaje.
Tak, tam jest wyjście. Znaczy nie, tam wyjścia nie ma, ale jest piwnica w dół, nie? Ogólnie. Ale w tej piwnicy też mało ciekawość. Tego co pamiętam. Mamy coś ciekawego?
Nie, to sami.
Okej, jest poniedziałek.
Okej, dziwny pokój. Tu świeżą farbą. Możesz sobie wejść. Krzesełko dziecięce.
Dalej.
Tutaj mamy okna pozostawione akurat bez zamurowania.
Ja no idę pewnie.
Chodźcie to zobaczcie, jaka waga.
Co jest?
Patrz, jaka waga. Stara waga, nie?
O.
Tu się kładło.
Weź tam.
Nie ma odwadnika. Fajne podpiski. Ogólnie miejsce ciekawe, szkoda, że tak słabo zachowane. Chociaż trochę rzeczy jest. Tam nie idziemy, bo tam nic nie ma. Możesz iść, ale tam ogólnie nic nie ma. Są pomieszczenia dwa albo trzy, ale są puste. Apteczka tu była.
No to próbuję tam.
Wracamy do ciemności. No i co? Wybieramy się chyba na drugą stronę, bo nic tu więcej po nas. Kotek. Kolejne lustro, witam. O, się skrzywiła kamerka. Tam są popalone pokoje. Tam ja możemy iść tam. Chociaż ej, może pójdziemy najpierw zwiedzić jedną część, później drugą kondygnację.
Nie, tak, tak, to ty.
Znaczy nie wiem. Jak ja.
To blachą.
Ja.
Ja to tak jest.
Spokojnie.
O, o, to
Szczerze wolałbym spotkać Menela niż ochronę. Ale raczej w tym miejscu ochrony nie ma. Ostatnio nie było.
Ja to też robię? O, każdy pokój śmieci grzybem, nie? Czy się robi tak?
Chodźmy tu. No i wreszcie mamy światło, panie i panowie. Pełno kartek, dokumentów, trochę napoi.
Można się wypocząć.
Jest faktycznie troszeczkę lepiej. Możemy się...
To jest ten
Tak, możemy się nawet troszeczkę przewietrzyć, wyjrzeć przez okno.
A łączonego przez jakiegoś tam.
To jest głośnik? Nie.
Nie, nie, to jakiś silnik.
Wygląda jak tak.
Pod, pod odgrzaty.
Faktycznie piłka. Ja wam powiem, na wyższych piętrach najprawdopodobniej tutaj, o ile pamiętam. A nie, to było tam, bo przy tej lodówce był nóż.
Aha.
Duży nóż kuchenny.
No dobra.
Też fajny artefakt. Mamy pozostałości.
Jakbyś kiedyś pobudować, to mam narzędzia.
No tak. Mamy pozostałości tapety. Znowu się rozchodzimy, każdy w swoją stronę. W tym pokoju mamy pustkę. Tam już byliśmy. Chodźcie, mam coś fajnego. Kołdry. Dużo kołder. Pełno puchu.
Oj.
Materacy. Raczej nikt tu nie śpi, bo nie wygląda. Czy mamy pozostałości, mamy zupkę chińską. Co?
Nie, nikt nie śpi na pewno.
No nie.
Nie wiem.
Tapety są lepsze niż u mnie w domu.
Może choć inaczej to ułożył.
Też nic ciekawego.
Nie, totalnie.
Pustka, niestety budynek pusty.
Trochę będę się spodziewał.
Troszeczkę tak. Ale raczej wątpię, szczerze mówiąc, interwencji kogokolwiek. Ja?
Chyba
Ja widziałem, byłem wiele razy.
A.
Nie zamurowany.
Nie wiem, zobaczymy.
Co to?
I co?
Kurde,
Lepsza w nich niż w niektórych szkołach.
dobra, myślałem, że wychodzimy w oczy, gdzie rozumiem, to to trzeba.
Dobra. Idziemy do góry. Ile już? Jak dwie godziny. Ale nie ma jak. Kiedyś stała tu drabina.
Zobaczyłaś tego? Tutaj jest tutaj tam.
Słuchaj, kiedyś to była drabina taka drewniana.
No.
Znieśliśmy ją na dół i weszliśmy na taki półdaszek. Łaziłem tu po dachu właśnie.
No.
Ale już tej drabiny nie ma, myśmy ją znieśli.
Do prawej nie
Znaczy nie, co? Masz coś?
Nie.
Szkło. Nasze krzesełka, które myśmy tam zostawili, troszeczkę wywrócone, bo
No.
ładnie stały. Okolica, może tak nie będę jakoś bardziej bardzo pokazywał.
I?
O, ale mamy, mamy coś ciekawego, wiesz.
Pana konferencyjna.
dwa tysiące osiem, dwa tysiące dziewięć.
Tylko widzisz przy twarzy chyba za Bo to ci nie twarzy.
Pokaż, pokaż.
Uśmiech dziecko.
Karolina.
<laughs> Karolinko, życzymy Ci wesołych świąt. Zdrowia, radości, śmiechu, klasa pierwsza C. Polska?
To jest fajnie, no.
Kurczę, co to jest? Jest coś biurko. Okna niestety pomazane. Mamy fajne, fajne krzesełko mamy.
Tak, co słowy.
Weź mi zrób zdjęcie na Instagrama. No dobra. Żeby było to widać. Zrobiłeś? No, pokaż. Fajnie. Lustro, przy którym jest zdjęcie na Instagramie. Stare. Bardzo fajne. Kolejna łazienka. Układ pokoju jest ten sam. Najprawdopodobniej, z tego co widzę.
Papiery.
Samodzielność dziecka. Karta pobytu dziecka w placówce. Styczeń.
Bardziej dziękuję tu papiery.
Nie, ale jest fajna naklejka. Do wesela się zagoi. Taki plasterek, nie naklejka. Bibuła. Fajne szkiełko.
Ja nie mogę śmieci.
Jak zwykle. Rura. Ale tak jak mówiłem, układ pomieszczeń jest praktycznie ten sam.
Pusto. Najprawdopodobniej pusto, nie chcę robić hałasu.
A, bo to...
Pusto.
Wydaje się, urny. Zmienić urny.
Gotowy.
Zamiana.
Mamy coś? O, pięknie. Możemy się tam udać teraz, bo raczej nic więcej tu nie znajdziemy. Tam byłem, nic nie ma.
Nie. No.
Więc najprawdopodobniej się
Dalej.
Suwy?
Nie, ale to.
No tak jak...
To możliwe.
No. Tak? Coś sens. Takich miejsc, że ludzie nie przychodzą jak my zwiedzać, tylko bardziej dewastować, niszczyć. Idziemy dalej. Sami na prawo. Nie chcę też robić jakiegoś wielkiego hałasu, ale chyba wyjście jest jedno, bo kiedyś było tak. Kiedyś było tutaj wyjście. Tutaj tak dalej. Tutaj, w prawo. Tu będą takie sale gimnastyczne. Będą fajne kroniki z lat tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt ileś, dwa tysiące coś. Bo pamiętam.
Są drabinki i
Są drabinki na sali gimnastycznej. Może tu też zrobimy zdjęcie, tak? Chodź, zrobię zdjęcie na drabinki. Zróbmy zdjęcie, podświetl. O, tu mamy kroniki. Które nie widzę. Te pianki. Zobacz. sześćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt osiem.
To była samo samo.
Pójdź, pokażę tobie, bo chyba na kamerce nie mogę. Nie wiem, czy to jest mądre, co robię. Raczej średnio. Patrząc w stanie tego.
No,
Widać? Chodzimy. No to była szkoła, później dom dziecka. Tak czytałem. O, i druga książka kolejna. Będzie ich więcej. Króliczek. Widzisz króliczek? No właśnie nie.
Tam zielone?
Tam, w ostatnim pomieszczeniu, pamiętam, było łóżko, które wyglądało, jakby ktoś tam spał. Smoczek pierwszego stopnia. Skracacz smoczka.
Nie wiem dlaczego to, ale systemu.
Nie mam pojęcia, co tego jest. Bardzo fajne miejsce zostawiamy.
Mam nadzieję na więcej artefaktów w miejscu.
Patrzę za mapę.
Mówię.
Mapa.
Mapy są... O, tu może coś być patrzę. Kolejne coś. Są jakieś kotły. Kocioł typu Sural o cyrkulacji naturalnej. Fajnie. Mebelki. Krzesełka.
Właśnie, chyba coś tu mieszka, no?
No właśnie dlatego mówię.
Dobra.
Fajnie szkło.
Śpi się? Dobra, to szybko rozdzielamy.
Dalej jakieś blokady. Chodźcie, idziemy dalej. No właśnie. Kasety, taśmy, taśmy. Fajne taśmy. Ja bym wyszedł.
Wchodzimy?
Wchodzimy. To fajnie. Tutaj dobrze, że świecicie. Boję się, że kamerka nie oddaje. Zobaczcie. Jakie piękne. Komplement dydaktyczny składa się z dziesięciu albumów filografii oraz poradnika dydaktycznego.
Ja bym schował się
Oho, kolejne plamy. Grube plamy. Spore. Nie wiem, czego dotyczą.
Podręcznik kogoś.
Gdzie?
Konstruktor mechaniczny zespół przeprojektu tego.
Aha, elektryk.
Nie zresztą.
Stare techniki.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi.
Rysunek techniczny z osiemdziesiąty drugi. Chuj, chuj.
O, człowieku.
O kurde.
Wiesz? No, no, to nie.
No wreszcie ja na razie. W ogóle nie wiem, którędy.
Ja
Nie, Predator. Kurde, fajne zasłonki. Zbliżamy się to już do ostatniej części. Tam ogólnie jest pusto.
Mhm.
Też bym nie radził wchodzić, bo nic tam po prostu nie ma.
No.
Chodźmy tutaj. Tam raczej pusto mamy. Proszę.
Ja pierdzielę.
Oczywiście lepiej zachowane niż wszędzie indziej. Jesteśmy na pierwszym piętrze.
O. Lodówka macie tam do lewej.
Wiem. Bardzo fajne te zdobienia drewniane są.
Mm.
Dobrze, że się zachowały.
Idziemy do drugi?
Jak?
No to ma.
Nie, tu tędy się wchodziło chyba.
Tędy.
Tędy się wchodziło, słuchajcie, zamurowali drzwi.
Ale gdzie to było?
Tu, zamurowali drzwi.
Ale jak się chodziło?
No to były drzwi.
A kiedy zamurowali?
Nie wiem.
Nie.
O, dalej jest przejście, szukamy noża, którego myśmy tu zostawili. Patrzcie. Cały zwęglony pokój.
Chyba kolejna. To będzie taka zniszczona. To przestania? Polskiego... Wiaderko. Chyba będziemy
Albo z drugą nowego.
jak z tyłu?
Na dach, wiecie?
Podacie?
Ale od śniegu?
Nie.
Od czego?
Tylko odnośnie brudu.
No, a wy wiecie, wiecie lat?
Da się na daszek taki przed budynkiem wejść. Fajne zdjęcie, możemy coś tam zrobić, nawet i na relację, ale teraz jest już to wejście właśnie zablokowane, więc nie wiem, gdzie tam zrobić.
Ale nie, ja się przed budynkiem. No.
dwa dziewięć, dwa dziesięć, dwa jedenaście. Dalej nie wiemy dokładnie. Śnieg w środku. Pusta. Ostatnie piętro zachowane najgorzej. dwudziestego siódmego sierpnia dwadzieścia cztery. No i mamy łazienki. Okno samo się zamyka. Raczej nic ciekawego już w tym miejscu nas nie czeka. Na pewno nie Klaudia i Marcel. Musi starczyć jeszcze na dwa, bo jestem biedakiem. N plus E.
Muszę się przyznać do siebie, że jest widać.
Obsługa kalkulatora. Albo tego.
Ja nie umiem gdzie. A kaczyn tam jest. No właśnie.
Aha.
Nie, jest to.
Mówię albo czego. Pustka. Włącz światło. Włączę.
O. Tak, jak tam wejść?
Jak?
Wiesz?
Tam? Tam byliśmy.
Byliśmy?
Teraz jak chcesz wejść, to musisz skoczyć na to.
No. Tak, to jest jedyne wyjście.
A na tym lesie?
Dało się przed budynkiem, ale aktualnie to naprawdę sami nie wiem.
No.
Jesteś teraz z budynkiem?
Myśmy mieli, ale nie wiem, czy ona dalej tam siedzi.
Ja tak średnio na ulicę patrzę.
Nie ma tędy wyjścia. Nawet jakbyśmy wskoczyli na parapet jeden, drugi, tak byśmy nie weszli. Ludzie są przed domem. Nie ma co się wychylać. Ja bym już bardziej się kierował w stronę wyjścia.
No.
No, no. I to nawet trochę szybko, bo byliśmy dosyć głośni. Nawet jakby ktoś z nas tam wszedł, to by raczej nie wszedł. Bo z góry to wygląda pięć razy wyżej. Co tu mamy jeszcze?
Nie, to jest...
Myślałem, że papier. Fajne. Takie kiedyś było zapewne przeszkolone.
Kurde.
Ty to zrzuciłeś?
No, on to zrzucił.
Jak się przestraszyłem.
Ten.
Chodźcie.
Nie powiem, mówię cicho, okej?
Piękny rysunek.
Ja sobie słowo zamówiłem go.
A potem mam jeszcze na
Wchodzimy jeszcze coś zobaczyć?
No, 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 no,
też
Co? Chciałbym z kimś, bo nie mam światła.
na wince dostawisz, na bez metki.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. No tak. Po coś mi tutaj jakoś tak. Co ty się rzeczy? Ten słab masz.
Promocja.
Ciekawe na to. Nie ma daty? Poświeć tu na to. Szczegóły połączenia drabiny. Dobra, chodź pokażemy Szymonowi te plany jeszcze. Zobacz to.
Na pociągu.
Ja. Weź kamerką to nagraj.
Czekaj, ja odejdę, trzymaj.
Ziomek.
Przekraj, numer czterdzieści. Bardzo ładne. Chyba jakieś U F O. Dobra, chociaż miejsce jest bardzo trudne do znalezienia. A sam na mnie gada, sam na mnie gada, że chory.
Nie, nie, tak chyba.
Ja nie ja.
Dobra. To to.
No i co tu jest?
Chyba czas do wyjścia. Panowie drodzy.
No, wychodzimy.
Przedszkole dwadzieścia jeden.
I co, wchodzimy?
Wychodzimy.
Tutaj?
No tam już byliśmy, tam była ta kuchnia.
Kto tam są?
Nie chciamy się zamykałem.
No, czekaj, trzymamy.
Mam nawet na filmie nagrane. Chodźcie.
Chodź daliśmy.
Tam też, wszędzie byliśmy. Możemy przyjść.
Nie, tam nie byliśmy.
Nie?
Nie.
To chodź.
Bo tam jest cicho.
A tam jest pusto.
Tak jak mówili, no to się chodzi.
No bo nie ma. Kolejne lustro. Dobry wieczór.
O, tu jest lepiej na czyjej.
Można. Bez dlaczego.
A to chyba było wyłączyć kamerkę.
Okej.
Oczywiście film będzie miał wiele cięć.
Lila, lila.
Czemu?
Nie, to to to
No tam. No i zbliżamy się do końca. Wielkimi krokami. Prysznic po nas, fajna wanna, w niej też jest zdjęcie. Piękne miejsce, naprawdę, bardzo fajne miejsce. Chodźcie.
Trzymaj.
Ale widać, że komenda.
Odgaduję, że to jeden po prostu zwyczajne jedno puste pomieszczenie, takie kurwa zawalone śmieciami.
Albo pełne wszystkich artefaktów, które to były. No, dwie różne. I dwie bardzo prawdopodobne.
Ale tak szczerze, tamten pokój z tymi, z tymi artefaktami to uratował. Cały, cały urbex.
Tak, tak.
Uważam, że to daje sześć i pół, siedem.
Miejsce puste już teraz strasznie ograbione. Także szybko poszło.
Ale tu nie było co tak naprawdę.
Chodźcie tam, zjedziemy sobie na Tyrol. A wrzucę chłopie na końcu filmu, jak zjeżdżamy z Tyrolu. <laughs> Jedź. Patrz jak leci ci.
Brat Czarkoron.
Jak widać? Jedziemy. O. Zostałem śniegiem wszędzie. Pa. No, <laughs> znowu.
Tym razem się nie wyciągam.
Kończymy to, idziemy w kolejne miejsce, ale to pewnie będzie inny film.
No, no.
Do widzenia. Zajebiście.